Hejeczka, witam was bardzo serdecznie z tej strony MinecraftToho i witam was w kolejnym odcinku em, właśnie z minigierek. Dzisiaj zagramy sobie w Turf Wars. Em, myślę, że każdy z was zna zasady tej gry, jeśli nie, to zaraz się przekona. Więc do zobaczenia już podczas gry. Okej, ziomeczki, jesteśmy już na arenie. Jestem z moją drużyną, jesteśmy czerwonymi. Jesteśmy chyba na najprostszej arenie, która jest bardzo, bardzo prosta. Em, no i teraz em, dowiecie się, na czym polega ta minigierka. Na sam początek mamy parę sekund na zbudowanie takiego własnego portu, fortu raczej miałem na myśli, nie portu, em, właśnie z takiej wełny, jakiego koloru mamy drużynę. Dokładnie. E, sorki, że mój katar, ale, ale to jest e, takie hamujące troszkę zatoki i to nie jest przyjemne, to jest debil i właśnie się wystawia wrogowi. E, nie rozumiem typka, nie rozumiem, ale okej. Okay. Ja, jako profesjonalista, zrobię jeszcze gorszą rzecz. Bo jeszcze trzy sekundy, fuck! Patrzcie, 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 jak go zjadę. Boom! No kurde, dobra. Nie, nic nie mówiłem, nic nie mówiłem. Um, zjadę typka. Boom! Lag. Nie, nie lag, tylko po prostu nie umiem strzelać tego. Boom! Trafiłem typa. Yeah. Boom! Nie trafiłem. Boom! Nie trafiłem. O, trafiłem! Trafiłem typa. Boom! Trafiłem typa. Ale to nie było trudne, więc tak jakby nie ma się czym podniecać, ale okej. Okay. Tu jest dwóch typów, których trzeba zjechać, i to tak perfidnie. No kurde, jak kto mnie zjechał? Znaczy jak ktoś mnie zjechał, to ja nie wiem. Ale dobra, jak widzicie, został jeszcze jeden typek, który został zjechany, więc mogę tak jakby na ślepo strzelić w tym momencie. BUM! Nie, ja trafiłem! Widzieliście to? Jak pies, piecko? Chciałem powiedzieć pięknie, ale wyszło piecko. <laughs> Dobra, mniejsza z tym. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ej, ej, fraga mi zabrał. I tak bym nie trafił, ale okej. Okay. Um, patrzcie, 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 na przykład tego typka. Patrzcie, zatrzyma się. No dobra, nie, nieważne. Nic nie mówiłem. Hops. I na przykład teraz hops. Hops. No kurde, kto mnie zjechał? I jak? Ja nie rozumiem. To jest, to jest dziwne. Dobra, jeszcze cztery sekundy i czas na budowanie będzie. Jak widzicie, wygrywamy. Mało, ale wygrywamy. Dobra, wygrywamy, nice. Um, dobra, budujemy teraz. Nice, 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 nice. Um, miałem taką strategię, żeby budować dwie kratki od przeciwnika, gdyż taka strategia jest najlepsza, um, bo właśnie um, mamy coś takiego jak Shit! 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 Nie trafi mnie, nie trafi mnie. Ale okej. Bum! Nie trafię go. A może? Nie, to nie ja chyba. Kurde! Nie zobaczy... Znaczy zobaczyłem go, ale nie zdążyłem puścić myszki. O, nice, trafiłem. <laughs> Kurde, szkoda, że sam gram. Może by było ciekawiej z kimś. Nie mam strzał czy co? Ej, nie miałem strzał przez chwilę. To było... To było głupie. Ehm, boom! Kurde. Boom! Yeah. Wygrywam... Nie, przegrywamy. Kurde. Dobra, musimy... No kurde, jak ja nie lubię tych tanków. Czemu wszyscy, wszystkie tanki do nich poszły? To jest nie fair. No i przegramy tą rundę. Ale dobra, trzeba wierzyć w siebie. Tak jak to zawsze trzeba. I nie ma opierdzielania się. Jestem zwycięzcą, tak? Jesteś zwycięzcą. Nie ten. Nie mów, że nie jesteś, bo jesteś zwycięzcą. Co? Nie, sam nie wiem, jak to szło. Dobra, nieważne. Bum! Nie trafiłem go. I bum! I bum! I bum! I bum! Będę nawalał. No, nie mogę spamować, serio. Bum. Bum. Kurde, nie trafiłem. I nie jestem dobrym łucznikiem. Znaczy, zależy, tak w stresie to nie za bardzo, ale kurde, blisko było. Oni są idiotami. Na przykład ten. No, jak ja go nie trafiłem niby? Co? Było awykonalne, żeby go, nie, żeby go tak jakby nie trafić. W sensie, że... O, build time. Okej. Bum, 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 bum. Moja strategia, najlepsza. Epic Ewa, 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 Ewa. Okej. Boom. I boom. Um, I boom. I... Sam nie wiem jak. Boom. No kto mnie zastrzelił? Omega. Iron Sword. A, spoko. Myślałem, że ktoś mnie zastrzelił od tyłu jakoś dziwnie. Ale okej. Dobra, kurde, jestem zwycięzcą, tak? I... Kto? <sighs> Ale... No, serio? Serio? To było tak chamskie. Ale dobra, jestem zwycięzcą. Tylko szkoda, że jest noc. Tak nie lubię, jak jest noc. Gdy gram, gdyż noc przeszkadza mi wygrać, tak? Boom! I boom! Jo, widzieliście to, jak go fajnie zastrzeliłem? Yy, boom! Ej, czy ja tak wszystkich ściągam teraz? Ej, nie trafiłem cię, ziomek. Boom, zatrafiłem, zatrafiłem cię. Dobra, dobre. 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 Ej, dobre, dobre. Mówiłem, że jestem dobrym łucznikiem, ale nie w stresie. Teraz tak jakby wygrywamy pod sensem... Um, no kurde, głupie strzały. Głupie strzały. Nie miałem strzały. Co za gówno, no, czasem to jest. No.
Boom! Przepraszam za to, że strzelam w ciebie niczym nubek ty jesteś, bo biegniesz na mnie z ostrzem wyprofilowanym na profesję biegacza podchodzącego, skillującego z miecza. Ha, nubek myślał, że skręcę, a ja skręciłem, ale nie w tą stronę, co myślał. Więc tak jakby nubek. <laughs> He, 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 he. Nuby idą na pudy. Wygrałem to prawie już, więc to wygram. Build time, fuck it, fuck it. No gdzie ty się budujesz, ziomek? Przesuwamy się na przody. Nie dostaniemy wrzody. Co? Dobra, nieważne. Nie słuchać mnie. Toho ględzi. No i śmierdzi. Nie, nie śmierdzę. Dobra. A zero przecinek czasu i... Dobra, dobra, dobra. Bum! Bum! No który strzelił? Co? <laughs> Jak ja wam opowiadałem kiedyś tą historię, który strzelił? Um, no jak wy się dajecie, cioty? Omygy. Nie dawajcie się podejść z tyłu. Co z tego, że podaję się, ale... E, dobra, zaglądajcie się za siebie raz na jakiś czas, co nie? By się przydało. No kurde, wieża na niego leci, nawet w niego nie próbuję strzelać. Co za debil. Ej, nie, ja nic nie mówię, nic nie mówię, nic nie mówię. No co za debil, czemu... Który tak wali mnie od tyłu? A, dobra, nie od tyłu. Ja się zajmuję tutaj tylnymi sprawami, ja biegną na mnie z przodu. Kurde! Przegrywamy przeze mnie teraz, a wygrywaliśmy przeze mnie. Więc tak jakby... Lol. Ej, wygrywamy, nice. Jest czterdzieści, czterdzieści osiem dla nas. Do dwudziestu, do ośmiu ich. Nice, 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 nice. Kurde, tak troszkę... Ja bym chciał mieć tego ostatniego skilla. Znaczy ostatniego shota. Ach, będę miał ostatniego shota, ale chyba zginę sam. <laughs> Dobra, lol. Kurde, mega epicka runda. Długa strasznie, ale epicka. Nie mówię, że nie. Epicka, epickość jest na plus pięć normalnie. Eee, kurde. Czemu oni się tak dają zastrzelić? No boom! Headshot dla mnie był. <laughs> Dla mnie to był footshot, bo raczej w stopy mi strzelił. Czemu ja nie mogę biegać? Nie mamy w ogóle nic do budowania. O, jest build time. Yeah. Nice, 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 nice. Tylko kurde, żeby nie było znowu tak jak przed chwilą, że straciliśmy więcej niż zyskaliśmy, ale okej. Jedziemy! Jesteśmy zwycięzcą, tak? Tak jak powiedział kiedyś pewien youtuber. Jesteśmy zwycięzcą. Patrzcie, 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 patrzcie. Kurde. Yeah. Jak mnie trafił? Jak on mnie kurde trafił? Jak mógł? To jest awykonalne. Awykonalne, że mnie trafi z, tak, z takiej, nie wiem, yy, ruchomej perspektywy wręcz. Mógłbym powiedzieć. E, czy mi się zdaje, czy zostało ich tylko dwóch? Czy to jest takie, naprawdę takie chamskie? Nie, dobra, nie zostało ich dwóch. Nice, ściągnąłem typa.
No kurde, jak on to wyczuł, że strzelę w, że, znaczy, że pobiegnę w lewo, a nie strzelę. No przegramy! Jest, nie, ja jestem zwycięzcą, jestem zwycięzcą, ja się nie poddam, jestem zwycięzcą. No, boom! Wal go, wal go. Tego też. Ja nic nie mówiłem, nic nie mówiłem. Ej, czy mi się zdaje, czy my wygrywaliśmy i przegraliśmy? Nie, nie, jestem zwycięzcą. Nie mam strzału, ale jestem zwycięzcą. Nice. Boom! Dobra, teraz wyciągniemy na prostą. Boom! Dobra, wyciągniemy na prostą. Dobra, to nie byłem ja, ale wyciągniemy na prostą. Ej, no kurde, czy ja się dałem tak łatwo zastrzelić? <laughs> Dobra, build time. Kurde, siedemnaście sekund jeszcze do build time. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale mam strasznie mały kur... znaczy tablicę wyników. Dobra, ten zielony jest łatwy jeszcze do pokonania, co nie? Nice, nice, nice. No ale nie mam strzału, jak zwykle. Kurde, czemu to takie jest beznadziejne, to zabieranie strzału. Build time, build time. Nice, szybko. Jeszcze to wygramy, jeszcze to wygramy, ja wam mówię. Moja drużyna to jeszcze wygra. Boom i boom i boom i boom i boom. Kiedyś była taka reklama, Boże. Te wspomnienia, te wspomnienia, tak. Dobra, i... Oh shit! Holy shit! <laughs> Nie spodziewałem się tego, że to będzie aż tak mocne, że zabiją dziesięciu naraz, kurde, naszych. A my nikogo im nie zabijemy, ale dobra, radzimy sobie jak na razie. BOOM! No, co za debil, czy ja w niego... No, byka, kurwa. Aha, nic nie mówiłem. <laughs> Dobra. Eee, boom, biegnij, biegnij. Kurde, jestem z... Nie, nie. Nie, pod, nie podbiegajcie, wygrali, co nie, kurde. Lol. Dobra, napiszę G G, bo wygrywałem. Ja bym to wygrał sam, ja bym to sam wygrał. Jakby oni nie padali tak jak wszyscy inni padali, to ja bym wygrał. Ale dobra, jeszcze jedną rundkę. No i zobaczymy się w kolejnej rundzie. Okej, ziomeczki, jesteśmy znowu. Od razu biorę blok do łapki. No jesteśmy tym razem niebieską drużyną, gdyż postanowiłem, bo zobaczyłem, że on idzie do niebieskiej drużyny, a jako że on ma miecz, więc tym razem wygramy i runda będzie szybsza, gdyż ja jestem super pro elo skillerem, a szczególnie na tej mapce lubię gromić ludzi, bo są em, nudzi, co? Nudni powinno być jak już coś, a, tak. Dobra, i patrzcie teraz, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ej, czemu jestem głupi, co nie? Boże. Dobra, jakoś tutaj ciekawie, by jeszcze można było to ściekawić. Ściekawić to fajnie można by było. Patrzcie, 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 jak go fajnie zjadę. Tylko niech minie te siedem sekund. pięć sekund. cztery, trzy, dwa, jeden.
Boom. No, naciągaj się łuku. Kurde. On tu biegnie. On tu biegnie, uwa... No comment. No comment. No comment. Boom. Fajnie, że trafiłem. Z miną hardą gadacie z pogardą o pich... O co? Co ty tutaj robisz? Uuu, co ty tutaj robisz? Trafię go? Nie, kupa. No! Serio. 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 Dobra, nieważne. Dobra. Ej, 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 ty! Gnojku! Dawaj tu, dawaj na solo. A dobra, ej! Serio. Ej, no kurde, on ma jakiego speeda. Speed. Widzieliście to, jak on zapierniczał? Kurde, dobrze go zjechałem. Byłoby źle. No, serio! Jak niby? Ja go trafiłem przecież. No i który? Co za nuby, Boże, mygy. Co za downy. Taki... Takie... Ej, ale on... Ej, to jest down, widzicie go, jak on zapiernicza? To jest cheater walony. Ej, on lata w dodatku. Ej, nie, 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 tak się nie bawimy, chłopcze. Ej, co za down, widzieliście go? Boże, tak bardzo psuje grę. Ej, to jest takie psucie gry i to tak mega. Tak bardzo. To jest, przecież to nie ma fajnych emocji. Znaczy no, lol, no patrzcie na niego, no. No i co, no i co, no i co? No i co, myślisz, że, że cheatujesz, to jesteś fajny? Kurde, no. Jak ja nie lubię takich ludzi. Dobra, gramy. Być może to był admin, ale wątpię raczej. Holy shit. Dobra, mamy... Aha, woda mnie zabija. Fajnie. <laughs> Dobra, nieważne, po prostu zwątpiłem w ludzi. To było takie beznadziejne. Build time i nagle boom, combat time. A, super. Kocham takie sytuacje, gdy wszyscy tańczą, a ja patrzę. Po prostu ja nie wiem czemu, ale lubię jeść troszkę dżemu. Myślałem, że trafię typa, lecz nie trafiłem. Teraz się troszkę w siebie wzł... Oh shit. Wow, fart. No i znowu, super, super. Może mi się uda. Kupa, nie uda się. Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. No, nie lubię tego cheatera, Boże. To jest down. Dobra, ej, zabiliśmy go. Boże, ej, to była taka, taka smutna, przegrana runda, tylko wy... I tylko... Kurde, no co za głupi cheater, Boże. Mygy. Jestem... Dobra, to nie był cheater, ale to był normalny facet, co nie? Przepraszam za to, kim nie jestem. No, dawaj, dawaj. Serio. Serio, dać się tak klepać.
No czemu? Czemu zawsze drużyna, w której ja jestem, musi przegrywać? Czemu? Wytłumaczycie mi to? Czemu? Dobra. Więc w sumie ja wam dziękuję za oglądanie pierwszej udanej rundy, druga z jakimś głupim cheaterem albo adminem, sam nie wiem, wątpię, żeby to był admin, bo raczej chyba sam by nie psuł rozgrywki dla innych. Ale no dobra, więc ja wam dziękuję serdecznie. Czy jest może taka klasa? Nie, no wątpię. Dobra, więc ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Jeśli się wam odcinek spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, czy co tam jeśli chcecie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, zapewne do jutra. Nareczka. Cześć! Pa, pa.